Teraz rekrutacja, która wciąż trwa, czyli 45 osób na jedno miejsce kierunku lekarskiego na Uniwersytecie Rzeszowskim. To absolutny hit wśród wszystkich uczelni regionu, choć na brak zainteresowania nie narzeka też na przykład Politechnika Rzeszowska, która kończy pierwszy etap rekrutacji. Tam najwięcej chętnych było na informatykę oraz automatykę i robotykę.
Chęć studiowania na Politechnice Rzeszowskiej absolwenci szkół ponadgimnazjalnych mogli zgłaszać do piątku. W poniedziałek zebrała się komisja rekrutacyjna. W efekcie ich pracy już wiadomo, kto się dostał na studia. Teraz kandydaci potwierdzają zgłoszenia, składając dokumenty.
Kierunek finanse i rachunkowość. Myślałam głównie o tym, że mam najbliżej do Rzeszowa z domu i dobry jest dojazd i Politechnika wydaje mi się, że taką zyskuje renomę i coraz lepiej jest w tej szkole.
Wybrałem logistykę. Jestem zadowolony z wyboru i czekam do października na zajęcia. Rzeszów jest dla mnie taką dobrą, dobrą opcją, także jak dla mnie okej.
Wiadomo, że na 14 kierunkach proponowanych przez Politechnikę Rzeszowską uda się wypełnić limity w naborze letnim. Na 10 pozostałych rekrutacja będzie jeszcze kontynuowana we wrześniu.
W czołówce mieszczą się takie kierunki jak informatyka, tam jest ponad 5 kandydatów na jedno miejsce, automatyka i robotyka, lotnictwo, kosmonautyka, logistyka i 10 kierunków jest powyżej liczby 3 kandydatów na jedno miejsce. Patrząc na otoczenie, uważam, że zainteresowanie kierunkami technicznymi wciąż jest na wysokim poziomie i to oceniamy bardzo pozytywnie.
Na Politechnice chęć podjęcia studiów zadeklarowało 10 135 kandydatów, naplanowane ponad 3700 miejsc. Na Uniwersytecie Rzeszowskim średnio na miejsce też jest około 3 kandydatów, ale wiadomo, że są kierunki, na których limity się nie wypełnią i będzie ogłoszona druga tura rekrutacji, między innymi na fizyce, biologii i historii.
Najpopularniejszy, tak jak w zeszłym roku, jest kierunek lekarski. Tutaj na studia stacjonarne jest prawie 45 osób na jedno miejsce. To oczywiście jest wielki trud teraz weryfikacyjny dla komisji rekrutacyjnej. Tam już mogę prosić o dużą cierpliwość, jeśli chodzi o połączenia telefoniczne, bo tu nie ma takich łączy, które by wytrzymały tak duże obciążenie, ale myślę, że w ciągu tygodnia, dwóch będziemy już mieli pełną listę.
Popularne są także inne kierunki Wydziału Medycznego. 4 osoby walczą o miejsce na fizjoterapii, 7 na pielęgniarstwie. Na filologii angielskiej też 7. Po dwóch, trzech kandydatów na miejsce jest na prawie i ekonomii. Wielu absolwentów z Podkarpacia tradycyjnie na miejsce studiów wybiera jednak Kraków.
Mam już tam mieszkanie, więc to jest dla mnie wygodne. Poza tym Kraków mi się wydaje bardziej adekwatny dla mnie.
Wielu absolwentów rezygnuje też z planów kontynuowania nauki, uznając, że studia i tak nie dają gwarancji pracy, a w ciągu 5 lat można zarobić na przykład wyjeżdżając za granicę.
Ja skończyłem liceum, a nie poszedłem na studia i pracuję jako spawacz. Jestem zadowolony z tego wyboru.
Większość podkarpackich uczelni w porównaniu z ubiegłym rokiem odnotowała spadek liczby kandydatów na studia.